Łopatkę i boczek grubo mielimy razem z czosnkiem. Wątróbkę przysmażamy na rozgrzanym maśle jakieś trzy cztery minuty. Studzimy i kroimy w kostkę, dodajemy do zmielonego mięsa razem z orzechami, rozgniecionym jałowcem, majerankiem i tymiankiem. Wybijamy jajka, doprawiamy solą oraz pieprzem i dokładnie wyrabiamy. Masę przekładamy do natłuszczonej formy i dosyć mocno ubijamy. Na wierzchu układamy listki laurowe, kilka gałązek tymianku i rozmarynu. Przykrywamy papierem do pieczenia, wstawiamy do drugiego naczynia, które wypełniamy do połowy gorącą wodą. Całość wkładamy do piekarnika rozgrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na godzinę. Po upieczeniu zdejmujemy papier i studzimy. I gotowe! Smacznego!